Ej, bo się bateria kończy! Co?
Musimy tam przejechać brzegiem i przedostać się na drugą stronę.
O kurwa.
Tędy.
<laughs> Ale rzuca, ja pierdzielę.
No.
Ale pniak. Rudy 102.
<laughs> Ale tu jest kozacko, co? To był kiedyś las, a potem jezioro i teraz to wyschło. Woohoo! Brawo! Zuch dziewczyna!
Tak będziesz krzyczał, jak ją odpalimy.
Bateria? <laughs> Ja nie wrócę do domu. Ja mam pełną baterię. Ha!
10 tego biegu może ruszy.
Nie, teraz będziecie widzieć komedię. To jest Yamaha Tenere, tu są cylindry 2. Chłopaki są też trzy takie duże górniki. Patrzcie, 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 patrzcie na to. Będzie coś z tego. Woohoo! Tak to się robi. Palą Tenerę. No to jedziemy i my. Ach. Trochę prądu. Jadymy?
No.
Łogień, proszę pani. Ale te elektryki fajne.
Ej! Ja cię nie mogę dogonić, Maja, czekaj! Uhu. Ale to idzie. Wow! Ale drze. Fajnie, nie mogłem cię dogonić! Dawaj jeszcze ogniem! Uhu. <laughs> Ale moment obrotowy. Jak one zrywają trakcję tutaj. To jest to, co tygryski lubią najbardziej. Mój jedzie ciągle na jednym kole. A trakcji nie ma. Brawo! Woohoo! Woohoo! Mamy to! Pa, jakie góry bialutkie!
Chwila, chwila.
Jaka chwila!
Mam nadzieję, że Piotrek ma żelki, bo jak nie... Czuję, że już jest ten. Ale jak on fajnie szedł potem. Ale tak, o Jezus! Ale ten podjazd miał chyba 3 kilometry.
<laughs> Wyjechałaś, kobito! Uhu!
Już, już. Ja tak widzę, dobra, koniec. Nie, kolejny zakręt. Dobra, już jest koniec, kolejny zakręt.
Bambucia! Dawaj, bambucia! Jesteśmy! Czad! Popatrz, jak samolot fajnie widać. Ten, jak biały jest.
O,
Widzisz go, jak chmury wleciał?
ten podjazd.
Dwa słowa do mikrofonu.
Ten podjazd to było, ja nie wiem.
No przecież szłaś na kole, sypałaś we mnie błotem.
Ja myślałam, że on się nie kończy. Nie ten, ten był fajny, ten z kamieniami.
Ej, to trzeba być turbo debilem.
Ma rozrusznik, tylko baterię ma rozładowaną.
No ale nie ma akumulator, znaczy ma akumulator.
<laughs> Kuba pojechał bez prądu na hard enduro.
Nie, nie.
Daj, daj. Ja mam ten.
Mami.
Nie mam rękawicy.
Jeszcze łańcuch ci spadł. Bo łańcuch mi spadł, kurna. Bo chłopie Japończyki nie zrobiły prowadnicy.
Ty, bo tu chyba nikt nie brał pod uwagę, jak tworzyli ten RS, że ona tu wyląduje, wiesz?
Przewidzie? No chyba tak.
I mówię powodzenia, bo oni muszą dojechać tam w śnieg i jeszcze po śniegu jeżdżą. A my to mamy lajcik na elektrykach, to one same jadą. Lecą, ty. Po jakie dziki.
No to nie.
Ale dziki, co?
Szkoda gadać.
Leśne ludki, polecieli. Chciałem cię uprzedzić, że jesteś w transmisji na żywo i będziesz na internecie, na filmie na YouTubie. Nie masz opcji odmówienia ani się rozłączenia. Paweł, jest taka sytuacja, że tu jesteśmy. O, słyszysz tam tych bzików?
Słyszę, słyszę, Jezu, jaki piękny motocykl.
Tenera 3,5 i 2,5. No, a ja do ciebie chciałem zadzwonić, bo chciałem zamówić części z GasGas sklepu i z KTM sklepu online przez internet. Nie mogę się połączyć. Czy moglibyście nam zrobić szybką wysyłkę? Klamki potrzebujemy.
No oczywiście, że tak.
Kurde, na was to zawsze można liczyć. To zaraz ci puszczę SMS-a. Patrzcie, z górki sobie zjedziecie. Pierwszy bieg. I on teraz ma taki ten, jak Kers w <laughs> Formule 1. I normalnie się ładuje. Puszczasz rączki. Nie dotykasz hamulców. Jest, czujesz obciążenie na tylnym kole. Troszkę głośniej pracuje. No i zwyczajnie odzyskuje energię. Czyli pod górę pełnym piecem, ile fabryka dała, a na dół bez gazu i odzyskuje. Normalnie perfektum mobile. Nic nie robić, tylko jeździć i się cieszyć. No samo jedzie. <laughs> Bo wszyscy się lubią. To nie ma tak jak u nas, że komuś coś nie pasuje. Ty się zachowujesz normalnie, ludzie się zachowują normalnie. Czyli jak sąsiad kupił auto, to idziesz mu pogratulować, a nie sprawdzasz, ile kosztowało i nie zastanawiasz się, <laughs> skąd miał na to pieniądze. Ani go nie podsumowujesz. Petarda.
Jedź, bo cię przejadę.
Dobra. Zmykam. Kurczę, ale to jest piękne w ogóle. Spełnienie marzeń. Naprawdę, nic nie trzeba więcej. Mogę nawet tu na rowerze przyjeżdżać albo na nogach chodzić. Tylko nie na hulajnodze. <laughs> Chodzi o to, żeby nie dociskać kierownicy, no bo wam po prostu amortyzatory siądą troszkę i łatwiej na takim patyczku wtedy to koło jest dociśnięte i robi uślizguje, nie? Czyli bardziej na takich zjazdach stać na nogach, ciężar do tyłu, a ręce to dosłownie tak z czuciem, delikatnie, nie spinać się, nie stresować, to jest po prostu... Jesteś rybą i musisz pływać w wodzie.
Tymczasem w Damaszku.
Piotrek, chciałeś się karnąć na tenerze, chcesz? Nie.